Uszanowanie! Witam Cię w kolejnym nagraniu prezentującym możliwości spędzenia wolnego czasu w nadchodzący weekend. Za chwilę przedstawię Ci pięć wydarzeń, które planowane są w powiecie wadowickim. Sprawdź, czy któreś Ci spasuje, a gdyby nic nie siadło, to zapraszam na facebookową grupę Będzie się działo Wadowice Andrychów Kalwaria, na której znajdziesz więcej zapowiedzi wydarzeń. Koniec wstępu, lećmy z konkretami. Pierwsza możliwość nosi nazwę Weekend Seniora z kulturą. Ale że nigdzie nie ma definicji seniora, także spokojnie wysłuchaj propozycji. Bo jak nie dla Ciebie, to może dla kogoś bliskiego. Tak czy siak, projekt ten dzieje się przez sobotę i niedzielę. W oba te dni będzie można udać się na interaktywną wystawę i majsterkownię w strefie Sowa, by ćwiczyć pamięć i rozwijać umysł. Również w oba dni w kinie Centrum będzie wyświetlany film Zamach na papieża. Konkretnie w sobotę o piętnastej i w niedzielę o dziewiętnastej. Natomiast tylko w niedzielę w Muzeum Miejskim odbędą się warsztaty, na których seniorzy będą mogli przenieść się w czasie, poznając historię, zwyczaje i emocje minionych pokoleń. A w Stacji Kultury na sali parkietowej odbędą się warsztaty z zespołem pieśni i tańca Wadowice. Będzie można poznać tam pierwsze kroki tradycyjnych tańców krakowskich oraz wspólnie zaśpiewać pieśni z regionu. Z wszystkich tych aktywności trzeba zapłacić tylko za bilet do kina, a na warsztaty w Muzeum Miejskim prowadzone są zapisy. Druga opcja eventowa to czwarte urodziny tawerny w Wadowicach. Jak to przy urodzinach bywa, będzie impreza z D J-em od dziewiętnastej, jakieś promocje i gratisy do zamówień. Ale jest coś innego, co wyróżniło to wydarzenie. Otóż w jego trakcie odbędzie się konkurs na najszybsze zjedzenie jednego kilograma maczanki krakowskiej. A czym jest w ogóle ta maczanka? To odpowiednio przygotowane mięso wieprzowe w sosie i podawane w bułce. Standardowa porcja to dwieście gramów, a w konkursie będzie jej pięć razy więcej. Od szesnastej może zapisać się każdy, a liczba miejsc ograniczona. Nawet jeśli nie chcesz się objadać w zawodach, to myślę, że warto wpaść, bo lokal na ponad sześćset dwadzieścia opinii w Google ma średnią cztery przecinek siedem. Także pomysł na dobry posiłek jest. Trzecia propozycja to koncert Bułat Okudżawa, najpiękniejsze pieśni i ballady. Wykona go zespół Piramidy, w skład którego wchodzą Piotr Kajetan Matczuk, pianista, gitarzysta i aranżer, oraz gitarzysta Radosław Laskowski. Koncert ma być pełen emocji i wzruszeń. W jego trakcie usłyszysz najbardziej znane, najważniejsze i najpiękniejsze pieśni oraz kultowe wręcz ballady Bułata Okudżawy. Odbędzie się on w Miejskim Domu Kultury w Andrychowie w sobotę od siedemnastej. Bilety wstępu kosztują sześćdziesiąt złotych, a wydarzenie ma potrwać około półtorej godziny. Kolejny pomysł na spędzenie czasu wolnego to niedzielne popołudnie w Brzeźnicy, konkretnie w tamtejszym Centrum Kultury i Promocji, bo właśnie tam odbędzie się Dzień Teatru. To święto teatru będzie okazją, by wspólnie przeżyć emocje, obejrzeć różnorodne teatralne opowieści i zobaczyć twórczość grup działających w regionie.
W harmonogramie o godzinie piętnastej przedstawienie wernisaż w wykonaniu grupy Atomy z Wadowic. O godzinie szesnastej piętnaście spektakl Mały Książę przybywa w wykonaniu dziecięcej grupy Carpe Diem z Brzeźnicy. I na zakończenie o siedemnastej piętnaście grupa Hejdet również z Brzeźnicy wykona Mały Książę w poszukiwaniu odpowiedzi. I ostatnia propozycja to jedenasta Biesiada Pierogowa, połączona z konkursem na najsmaczniejsze pierogi. Na to wydarzenie w niedzielę o czternastej do Domu Kultury w Świnnej Porębie zaprasza między innymi lokalne koło gospodyń wiejskich. Sugeruje to, że będą tam smaczne rzeczy do zjedzenia. Zwłaszcza że przewidziana jest degustacja pierogów i lokalnych smakołyków. Ponadto będzie część artystyczna oraz wspólne biesiadowanie. Tyle na dzisiaj. Linki do wydarzeń znajdziesz w opisie filmu. Dzięki za Twoją uwagę i do miłego.